Cześć, z tej strony TrapL, a dzisiaj witam was w kolejnym materiale, w którym, tak jak zawsze, przedstawię wam kilka newsów i ciekawostek ze świata rapu. W sumie to co innego kiedykolwiek na ten kanał wrzuciłem. Nieważne, bo na dzisiejszy odcinek zaplanowałem dwa, trochę nietypowe, ale bardzo ciekawe tematy. Dokładniej, pierwszym z nich jest nowy format walk versus, który coraz bardziej zyskuje na popularności i który pozwala raperom pojedynkować się w systemie walk 1 na 1. I kto wie, który być może w przyszłości stanie się klasycznym rozwiązaniem wszystkich rapowych beefów. No a drugim tematem jest gala rozdania nagród Grammy, ponieważ przedwczoraj poznaliśmy tegoroczne nominacje, które, no cóż, wzbudziły wręcz przeogromną burzę na rynku muzycznym. Kilku największych muzyków już publicznie mocno skrytykowało całą uroczystość, twierdząc, że jest to jeden wielki ustawiony scam. No ogólnie jest bardzo grubo, dzieje się dużo, zresztą jak zawsze na amerykańskiej scenie. Ale chwila, czekajcie, bo tak teraz patrzę na datę i przecież Black Friday zbliża się wielkimi krokami. No cóż, będzie można zaoszczędzić, tym bardziej będzie można zaoszczędzić, jeżeli przy swoich zakupach korzystać będziecie z serwisu Cashback Letyshops, który jest właśnie partnerem dzisiejszego odcinka. No bo Letyshops to w 100% darmowy i legitny sposób, aby część waszych pieniędzy wydawanych w internecie zostawała w waszej kieszeni. Jakim cudem? Takim, że Letyshops dostaje prowizję od sklepów, które reklamuje i następnie dzieli się tą prowizją z wami. Sami widzicie, że ten schemat jest prosty jak budowa cepa i nie ma tutaj żadnych haczyków. Więc teraz, czy wyobrażacie sobie to kombo? No bo dajmy na to, chcecie zacząć przygodę z rapem i zamierzacie kupić taki dosyć solidny, pojemnościowy mikrofon, który kosztuje powiedzmy tak 1000 zł. Z uwagi na Black Friday przeceniony jest on na 800 zł i teraz odliczamy od tego rabat, który dostajemy kupując z Letyshops, który powiedzmy, że tak średnio wynosi 5%. Tym oto sposobem mikrofon za 1000 zł kupicie za jedyne 760. No to jest przecież opcja idealna. Dlatego jeszcze raz polecam wam korzystać z serwisu Letyshops, by nie tracić, a zyskiwać. To banalnie proste. Wszystkie linki znajdziecie na samej górze opisu. Tam was zapraszam, a my dokładnie przedwczoraj zostaliśmy poinformowani o tegorocznych nominacjach do statuetek Grammy 2021 za oczywiście 2020 rok, ten jakże pechowy 2020. Same nagrody Grammy. Jeżeli ktoś jeszcze jakimś cudem o nich nigdy nie słyszał, no to cóż, mogę chyba powiedzieć, że są to najważniejsze, najbardziej prestiżowe muzyczne nagrody świata, które liczą się najbardziej na światowej scenie muzycznej. Dlatego raczej każdemu artyście od zawsze mocno zależy, żeby taką statuetkę zgarnąć dla siebie. I na przykład przed rokiem ów galę rozwaliła sama Billie Eilish, zgarniając 5 statuetek. Zresztą nagrywałem wam wtedy o tym film. I jak pamiętacie, wówczas również nie obyło się bez kontrowersji. Jednak przy tym, co dzieje się w tym roku, był to zaledwie mały pikuś. No bo przejdźmy teraz już do samych nominacji. Oczywiście skupiając największą uwagę na rapowych wykonawcach w myśl tematyki mojego kanału. Więc może najpierw przeanalizujemy sobie te główne kategorie, zaczynając od A niech będzie teledysk roku. I mamy tutaj takie nominacje, jak właśnie widzicie na ekranach. Z rapowych reprezentantów mamy tutaj Life is Good od Future'a i Drake'a oraz Andersona Paaka z utworem Lockdown. No i w tym zestawieniu oczywiście kibicuję Life is Good. Kolejno przejdźmy do piosenki roku. Tak się przedstawia ósemka nominowanych utworów w tej kategorii, w tym The Box od Roddy'ego Richa. To teraz może album roku, ale jak widzicie, żaden rapowy projekt na nominację tutaj nie zasłużył. No chyba że Hollywood Bleedings od Posta Malone potraktujemy jako taki twór. Następna kategoria to nagranie roku. Tutaj jest już trochę więcej rapowych wykonawców. Jest na przykład Rockstar od DaBaby'ego i Roddy'ego Richa, osobiście mój faworyt, oraz jest na przykład remix do Savage od Megan Thee Stallion i Beyoncé. No cóż, ciekawie się zapowiada. No ale wreszcie, teraz już tylko te stricte rapowe kategorie, więc zacznijmy od najlepszej rapowej piosenki. Jak widzimy, jest to bardzo mocne zestawienie. Szczerze, osobiście postawiłbym na Roddy'ego Richa, ale tak naprawdę to każdy tutaj może wygrać. Każdy ma swoje walory. Następnie najlepsze rapowe wykonanie. Jak widzicie, znów bardzo mocne zestawienie. Ogromnie mnie cieszy obecność Pop Smoke'a wraz z Dior oraz Jacka Harlowa z What's Poppin'. Tutaj na nich osobiście bym stawiał. Kolejna kategoria, najlepsze wykonanie Melodic Rap. I chyba znów się powtórzę, ale kolejne bardzo mocne zestawienie. Ciekawe, kto wygra. Kto wie, być może wreszcie właśnie tutaj Travis Scott doczeka się na swoją pierwszą statuetkę w życiu. No i na koniec kategoria najlepszy rapowy album. Nominacje przedstawiają się następująco. No i w tym przypadku niestety nie powiem, że jest to mega mocne zestawienie. Oczywiście to tylko moja opinia, no bo wyraźnie postawiono tutaj na bardziej oldschoolowych i lirycznych artystów. No i wszystko pięknie, ale czy rzeczywiście to odzwierciedla ten 2020 rok, który przecież był tak obficie obsadzony w genialne rapowe projekty od artystów, którzy właśnie teraz mają swoje 5 minut i być może już więcej nie będą mieli możliwości zgarnąć dla siebie statuetkę Grammy. No bo tylko pomyślmy, gdzie jest Please Excuse Me for Being Antisocial od Roddy'ego Richa, które przejęło całkowicie pierwsze miesiące 2020 roku? Gdzie są pośmiertne albumy Pop Smoke'a czy Juice WRLD'a, które przecież pobijały rekordy sprzedanych kopii w pierwszym tygodniu i które cały czas, aż do teraz, utrzymują się na topie? Gdzie jest Eternal Atake od Lil Uziego Verta? W ogóle, jak to jest możliwe, że raper nie dostał nominacji w żadnej kategorii? Gdzie jest My Turn od Lil Baby'ego, który przecież jest najczęściej sprzedawanym albumem w tym roku? Baby niestety w taki sposób skamowany jest na wszystkich tegorocznych galach. No i przede wszystkim, gdzie jest The Weeknd? Gdzie jest After Hours, czyli jeden z absolutnie topowych albumów tego roku? Gdzie jest w końcu Blinding Lights, czyli utwór, który jest zdecydowanie największym hitem 2020? To właśnie brak ani jednej nominacji dla The Weeknda wzbudził największe oburzenie w środowisku muzycznym. Przecież prędzej spodziewalibyśmy się tego, że będzie on nominowany w każdej z głównych kategorii. I przez to wszystko właśnie, między innymi menedżer Lil Baby'ego uznał, że brak nominacji dla jego artysty to absolutny skandal. Nicki Minaj podobnie uznała, że całe Grammy to jeden wielki skandal, powołując się na swoją historię sprzed lat, kiedy to przegrała w bardzo kontrowersyjny sposób. Justin Bieber zdziwił się, że jego album został nominowany do złej kategorii, ponieważ stworzył projekt R&B, a nie popowy. Wiz Khalifa także zbojkotował galę, co więcej, udostępniając taki post, który mocno krytykuje Cardi B.
Przez co raperka wraz z mężem mocno się oburzyła. I wreszcie sam Kid Cudi uznał wprost i otwarcie, że The Weeknd został dosłownie okradziony. No nie da się nie zgodzić. Zresztą artysta sam wypowiedział się dwukrotnie w social mediach na temat braku jego nominacji. Najpierw stwierdzając, że cała gala jest skorumpowana, a potem uznając, że brak nominacji oznacza dla niego brak zaproszenia na ich ceremonię. A skoro tak wielcy wpływowi artyści tak wprost mocno krytykują Grammy, no cóż, właśnie to moje pytanie do was. Czy myślicie, że Grammy przez to wszystko w najbliższych latach straci swoją rangę, straci swój prestiż? No na pewno taka opcja wchodzi w grę. Ale kurczę, trochę się tu rozgadaliśmy, czas lecieć dalej. Do kolejnego tematu, czyli do nowego formatu Walk Versus. I w sumie to bardzo możliwe, że póki co nic wam ta nazwa nie mówi. Jeżeli tak, to już śpieszę z pomocą. No bo od tego roku właśnie wprowadzono taki format walk 1 na 1 pomiędzy raperami. Pewnie teraz się spytacie, na czym takie pojedynkowanie się raperów polega? Czy się oni piorą, a może wyzywają? Blisko, ale nie w punkt. Bo wygląda to tak, że po prostu przeciwnicy zasiadają na tronach naprzeciw siebie i na zmianę grają swoje największe hity, czy też jakieś diss tracki na przeciwnika. No ogólnie grają to, co chcą pokazać i czym chcą przebić swojego oponenta. Pomiędzy piosenkami mają chwilę czasu na wymianę zdań, na opowiedzenie jakichś anegdot, czy też jakieś nawet małe przepychanki słowne. I po tak plus minus półtorej godziny zmagań bitwa się kończy, a widzowie wybierają swojego zwycięzcę. Póki co, co prawda, nie ma żadnego systemu zliczania głosów czy coś w tym rodzaju. Zwycięzca bądź przegrany wyłaniany jest raczej spośród ogólnej opinii publiki. I jak dla mnie jest to naprawdę super pomysł. Czegoś właśnie takiego brakowało. Jedynie nie odpowiada mi format transmisji na Instagramie, bo tego jeszcze wam nie mówiłem, a tylko tam u walki możemy oglądać. Wolałbym jednak śledzić te zmagania w bardziej profesjonalnym wydaniu. Ale w każdym razie to już kilka takich potyczek w tym roku mamy za sobą. Co prawda, póki co były to pojedynki jedynie bardziej oldschoolowych artystów i to najczęściej były to przyjacielskie starcia. Jednak właśnie przed paroma dniami miejsce miała pierwsza ogromnie głośna bitwa pomiędzy Gucci Mane'em a Jeezy. I pojedynek ten był o tyle ciekawy, że przecież panowie już od kilkunastu dobrych lat toczą pomiędzy sobą jeden z największych rapowych beefów w historii. Spór ten jest naprawdę bardzo długi i zawiły. W jego wyniku ginęli już nawet ludzie, dlatego właśnie tak wiele osób na niego wyczekiwało. Walka odbiła się ogromnym echem w środowisku muzycznym, dlatego też na live w pewnym momencie oglądało go na żywo 1,8 miliona osób, co jest przecież wynikiem bardzo zbliżonym do rekordu świata. Z tego co czytałem komentarze, według opinii publicznej walkę wygrał jednak Jeezy. Ale słuchajcie, bo już teraz chodzą głosy o kolejnym legendarnym pojedynku pomiędzy 50 Centem a The Game'em. No to dopiero byłaby gratka. I tak jak mówiłem, jestem wielkim fanem pomysłu takich bitew. Miejmy nadzieję, że ten projekt cały czas będzie się rozwijał i kto wie, być może się on okaże prawdziwą rewolucją na światowej rap scenie. Być może w przyszłości wszystkie bify będą rozstrzygane w ten sposób. No cóż, jak to wyjdzie, zobaczymy. Mam nadzieję, że też zobaczymy, a raczej wbijemy już te 300 tysięcy subskrypcji na moim kanale. No bo zobaczcie, jak już mało nam brakuje. A możemy być wspólnie pierwszym tego typu rapowym kanałem w Polsce, który osiągnął tę barierę. Dlatego wierzę, że razem damy radę. Oprócz tego wpadajcie na grupę TraPERZY na Facebooku. Zapraszam również na mojego Instagrama trapl.news, na Discorda, wszystkie linki macie w opisie.
Zostawiajcie łapki w górę, a tymczasem ja się już z wami żegnam, trzymajcie się, cześć!